Dobra, to zanim przejdziemy dalej, stały punkt naszego programu, czyli dziesięć gongów. To jest nasz nowy format, w którym jeszcze nie miałeś okazji wziąć udziału, Łukasz. A więc, a więc teraz będziesz musiał się wykazać dobrą obroną i, i może jeszcze lepszym kontratakiem. Możesz odpowiedzieć na nasze pytania tylko tak lub nie. Żadnych innych politycznych odpowiedzi, nawiązując do, oczywiście do odpowiedzi Janka Błachowicza, który już tutaj u nas e, też był. Gotowy?
Dawaj.
Zaczynam ja, tak?
Proszę bardzo.
Jestem najlepszym pięściarzem w Polsce.
W historii czy w obecnie? <laughs> Sprecyzujmy.
Jest obecnie.
Obecny.
Myślę, że najbardziej utytułowany.
Czyli tak, dobrze.
Pokonałbym Adama Kownackiego.
Tak.
Nie żałuję niczego, ale kilka rzeczy bym zmienił, jeżeli chodzi o prowadzenie mojej kariery.
Tak.
Denerwowały mnie komentarze, że walka z Babiciem nie interesuje nikogo na świecie.
Nie słyszałem komentarzy.
<laughs> Czyli nie. Marzenia spełnione, w zasadzie mógłbym już dziś odejść na emeryturę.
Tak.
Polski boks na moment przestał oddychać, ale przeprowadziłem udaną reanimację.
Pomidor. <laughs>
<laughs> Nie było tego, ale dobrze. Ja wiem, że ci nie wypada, czyli tak. M M A nie jest i nigdy nie będzie bardziej popularne od boksu. No nie musisz na mnie patrzeć teraz, Łukasz, jakby co.
Mm.
<laughs>
Tak.
Okej.
Gdyby nie doszło do walki o pas mistrza świata, to zakończyłbym karierę.
Ym. Nie.
Jeszcze chwilę poboksuję i transfer do M M A. To dość naturalna droga.
Pomidor. <laughs>
Dwóch nie mamy. <laughs> Dwóch nie mamy.
Nie, nie ma dwóch pomidorów, Łukasz, no.
Gałązka.
Tak albo nie.
Mm. Zobaczymy, co, co przyszłość przyniesie. Ja nie wiem.
Okej, to dobrze, to ja tutaj robię tutaj krzyżyk, taki kropeczkę, bo to
Tak jest.
Nie wiem.
warto ruszyć za chwilkę.
I ostatnie pytanie. Jestem w stanie osiągnąć top dziesięć kategorii ciężkiej na świecie.
Yy, tak.
To je, słuchaj, to ja może damy jeszcze jedno pytanie, jedenaste, może nie jest już związane z, bezpośrednio z boksem. Czy już zadałeś, zacząłeś wydawać ten milion złotych, które miałeś dostać za walkę?
Nie. <laughs>
Rację.
Oszczędzasz, oszczędzasz.
Nie wiem, czy, czy...
Dlatego, dlatego przybrał w wadze tylko pięć kilo.
Jeszcze czekamy.
Czekamy, czekamy, a na przelewy czekamy, rozumiem.
Oczywiście.
No dobrze, wiesz, to, ale no inaczej, Łukasz, zaplanowałeś już ten milion złotych, wiesz, e, e, za mistrzowski pas, wiesz, kolejność wydatków?
I jak się pojawi, to go dobrze zainwestuję.
Okej. Ale tak jesteś bardziej rozsądny, czy raczej, wiesz, willa, basen, Dan Bilzerian?
Rozsądnie. Mam gdzie mieszkać, tak.
Okej.